Siema Antek, ty stary chuju, z okazji twoich dwudziestych urodzin chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, zdania maturki, żeby się Opelek za bardzo nie psuł. No i jeszcze, żebyś się już nigdy nie dał wciągnąć ten biznes jednorazówkowy na Dolnym. Pozdro.
Antek, ty stary chuju, wszystkiego najlepszego ci życzę. Do udanej imprezki i wszystko, wiesz, czego chcesz. Elegancko, z wieży Eiffla. Wiadomo, kto był w Paryżu. Znasz ich dobrze. Wszystkiego najlepszego dla ciebie. Miłej imprezki.
Antek, wszystkiego najlepszego.
Antoni, z okazji urodzin chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego.
W dniu twoich urodzin chciałbym złożyć ci życzenia. Wszystkiego najlepszego. Jebać Jonasza pedała.
Antek, kurwa, sto lat brachu. Wszystkiego najlepszego. Zadupcymy się dzisiaj, kurwa.
Panie Miś, z okazji twoich osiemnastych urodzin chciałbym ci życzyć wszystkiego najlepszego, przede wszystkim yy, żebyś się zmieniał tylko na lepsze, żebyś mniej, kurwa, odklejonych historii opowiadał i przede wszystkim zmyślonych i żebyś był sobą i to jest najważniejsze. sto lat.
Wszystkiego najlepszego, Grizzly.
Wszystkiego najlepszego z okazji dwudziestych urodzin, kurwa.
No siema Antek, wszystkiego najlepszego stary dziadzie, to już twoje dwudzieste urodziny. Pokaźna liczba, przejdźmy do sedna, spełnienia marzeń, dużo ruchania na imprezie z skurczybykami, uważaj na cwaniaków w swoim życiu i lecimy z tym do przodu. Wielkie pozdro dla ciebie Grizzly, biceps, biceps.
No hejka Antoś, z okazji urodzin chciałabym życzyć Ci wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń, miłej zabawy na urodzinach z bykami, ogień, ogień, majstersztyk. Jak zdasz maturę, to dam ci podymać, pozdro Grizzly bestia ła.
Tylko ciota nie zarucha, gdy pijana jeździ w ucha, swędzi grucha na domówce, ona myśli o palcówce i o chuju w swojej noże. Chodź tu do mnie, to ci włożę, Panie Boże, wybacz mi, że baluję cztery dni, rucham dziwki, piję, ćpam, na sumieniu wiele mam, walę gram i wariuję, Mortal Kombat.